Po 12 latach przerwy Muzeum Okręgowe otwiera swoje podwoje przy Gdańskiej 4. Bydgoszcz informuje. Historyczny gmach przy głównej ulicy Bydgoszczy został odnowiony i rozbudowany. Obiekt spełnia nowoczesne standardy, jest dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Podczas skuwania tynków w jednej z sal odkryto freski, pochodzące prawdopodobnie z czasów budowy domu klasztornego. Prace przy ich restauracji nadal trwają. W nowo wybudowanej części znalazła się m.in. sala wystawiennicza, recepcja i przestrzenie magazynowe. Z powodu obowiązujących obostrzeń epidemicznych otwarcie zaplanowano online.
Ale mam nadzieję, że jak tylko towarzyszący nam od roku wirus opuści trochę nasze gościnne progi, to zaprosimy <laughs> Państwa serdecznie rzeczywiście i realnie do naszego budynku przy Gdańskiej 4.
Otwarcie budynku już z publicznością będzie połączone z prezentacją kolekcji obrazów aktora Leonarda Pietraszaka. Czytaj więcej na muzeum.bydgoszcz.pl.